Najważniejszą sprawą jest bezpieczeństwo naszej ojczyzny, bezpieczeństwo naszych rodaków, bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Obrona ojczyzny to nie jest tylko silna armia i siła w sojuszach. To są bardzo ważne sprawy, ale obrona ojczyzny to zaangażowanie nas wszystkich. Obrona ojczyzny, przygotowanie się na najtrudniejsze momenty, to jest obrona cywilna, ochrona ludności. Dlatego dzisiaj wspólnie z panem ministrem zaprezentujemy założenia, nad którymi od pierwszego dnia pracujemy. Pracuje szczególnie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Pan minister Kierwiński współpracuje z Ministerstwem Obrony Narodowej, ze wszystkimi innymi resortami, ponieważ musimy nadrobić zaległości po naszych poprzednikach. Ustawa o obronie ojczyzny wygasiła ustawę o obronie cywilnej, o ochronie ludności. Nie wprowadzili nasi poprzednicy przez kilkanaście miesięcy swojego funkcjonowania, gdzie mieli monopol na władzę, mieli możliwość robienia różnych rzeczy. Zajmowali się kłótniami między sobą, sporami, różnymi niecnymi rzeczami, jak wychodzą dzisiaj na posiedzeniach komisji śledczych, a nie zajmowali się bezpieczeństwem Polaków. Wiele o bezpieczeństwie mówili, niewiele w sprawie bezpieczeństwa robili. Dlatego dla naszego rządu jedną z najważniejszych spraw jest nakreślenie nowych gwarancji działań, zasad funkcjonowania obrony cywilnej, ochrony ludności. Wojsko, Siły Zbrojne Rzeczpospolitej, siła w Sojuszu Północnoatlantyckim i w Unii Europejskiej to jest gwarancja polskiego bezpieczeństwa. Ale patrząc nawet na przykład od dwóch lat heroicznie walczącej Ukrainy, nie byłoby możliwe udzielenie wsparcia przez tych, którzy dzisiaj Ukrainie pomagają, w tym przez Polskę, przez inne państwa, które wspierają Ukrainę w walce. Ani tego wsparcia militarnego, ani humanitarnego, gdyby nie opór ludności w pierwszych dniach, w pierwszych tygodniach. Zatrzymanie ofensywy Federacji Rosyjskiej na Kijów stało się dzięki zaangażowaniu całego społeczeństwa. To nie może być też ruch chaotyczny i spontaniczne pospolite ruszenie. Żeby miało to najwyższy wymiar gwarancji bezpieczeństwa, musi być dobrze przygotowane. Określona musi być w strukturze państwa działanie obrony cywilnej i ochrony ludności. Najpierw ochrony, jeżeli jest czas pokoju, a obrony, jeżeli do takiego czasu kryzysu, kryzysu wojny dochodzi. Jesteśmy do tego gotowi. Pan minister opracował założenia tej ustawy, która już niedługo trafi do konsultacji społecznych, ale już dzisiaj ona jest analizowana z samorządowcami, którzy będą odgrywać kluczową rolę. Samorząd jest naszym podstawowym partnerem. Sam rząd nie wystarczy, potrzebni są dobrzy gospodarze, ci, którzy będą zarządzać całą ustawą, całą działaniem ochrony ludności i obrony cywilnej.
Musimy być gotowi na każdy scenariusz jako społeczeństwo. Nie mówimy tego, żeby kogokolwiek straszyć, ale bardziej, żeby odstraszyć naszych przeciwników, żeby nigdy nie opłacało się żadnemu naszemu przeciwnikowi czy wrogowi zaatakować Rzeczpospolitej. Dlatego modernizujemy armię, dokonujemy transformacji polskich sił zbrojnych, dlatego postawiliśmy na indywidualne wyposażenie żołnierza jako podstawa jego bezpieczeństwa, a przez to jego odwagi funkcjonowania i działania. Dlatego wzmocniliśmy naszą pozycję w Unii Europejskiej i w NATO, żeby odstraszać potencjalnego przeciwnika. Imperium zła, które się odradza, musi jasno i wyraźnie wiedzieć. Całe społeczeństwo polskie jest gotowe do obrony ojczyzny. W momencie zagrożenia państwo broni się nie tylko swoimi jednostkami, siłami zbrojnymi czy wszystkimi instytucjami. Broni się całą swoją mocą, czyli mocą swych obywateli. Nie ma większej siły od tej siły, którą dają obywatele dla swojego państwa w jego obronie. To jest nasza największa armia, to jest nasza największa broń, to jest największe nasze działanie, jakie możemy podjąć, najsilniejsza, to jest największa nasza siła. Ludzie, mieszkańcy, obywatele są naszą największą siłą. Jesteśmy tego bardzo mocno świadomi. Ale żeby to zadziałało, to musi być usystematyzowane. Każdy musi wiedzieć, co ma robić, jak się zachować, jak wyszkolić dziecko do udzielania informacji pierwszej pomocy, jak się ma zachować osoba starsza, na kogo ona może wtedy liczyć. Kto dowodzi, kto sprawuje nadzór nad pomocą, realizacją planów na czas kryzysu. Wszystkim tym zajmuje się ustawa o obronie cywilnej, ochronie ludności. To jest jeden z najważniejszych aktów prawnych, jaki będzie naszym zdaniem przyjmowany w tej kadencji parlamentu. E, przykładamy się do tego bardzo mocno, czekamy na wnioski z konsultacji społecznych, organizacji pozarządowych zajmujących się e, tym działaniem na rzecz ochrony ludności. Szczególną rolę oczywiście będzie miała Ochotnicza Straż Pożarna, e, która jest naszą dumą, dumą taką polskiej wsi, polskiego bezpieczeństwa, ale szczególną rolę będzie miał każdy z nas, każdy z Państwa, którzy nas dzisiaj teraz oglądacie, wszystkie, wszyscy będziecie przeszkoleni, będziecie mieli możliwość bycia przeszkolonym, bycia gotowym do tego. Mówimy to po to, żeby odstraszać, a nikogo przestraszyć. Musimy być gotowi na każdy scenariusz. Będzie bardzo ważna rola i to na finał chcę powiedzieć, zanim pan minister przedstawi szczegóły założeń. Rola nowa ministra spraw wewnętrznych i administracji. Nasi poprzednicy chcieli likwidować Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, my będziemy wzmacniać i rozwijać. To jest ta zasadnicza różnica. Znaczy, komu przyszło do głowy, to już naprawdę e, trzeba mieć nierówno, e, żeby proponować i upaść naprawdę na głowę, żeby proponować likwidację Rządowego Centrum Bezpieczeństwa w momencie zagrożenia tego bezpieczeństwa każdego dnia.
To jest działanie na szkodę państwa. Dobrze, że zatrzymaliśmy to, a tak naprawdę nasi wyborcy to zatrzymali piętnastego października, bo dzięki nim możemy wprowadzać Polskę na bezpieczne tory. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa będzie się rozwijać, a na czele obrony cywilnej Rzeczpospolitej stanie minister spraw wewnętrznych i administracji. To jest bardzo ważna zmiana. Kiedyś to był szef Państwowej Straży Pożarnej, komendant główny Państwowej Straży Pożarnej. Ale żeby pokazać, że to jest sprawa absolutnie najważniejsza dla Rzeczpospolitej, nie tylko dla naszego rządu, ale dla Rzeczpospolitej, na czele obrony cywilnej Rzeczpospolitej staje minister spraw wewnętrznych i administracji. Pan minister Kierwiński będzie kierował obroną cywilną. Mogę powiedzieć, że staje się takim ministrem do spraw obrony cywilnej. To w innych krajach funkcjonuje. Czerpiemy wnioski, bierzemy z doświadczeń skandynawskich, czerpiemy te wzorce. Szwecja, Finlandia. W Szwecji minister jest osobny w ogóle minister, oprócz ministra spraw wewnętrznych jest osobny minister czy obrony narodowej do spraw obrony cywilnej. Pan minister Kierwiński będzie łączył funkcje, które pozwalają na dobrą integrację różnych środowisk. Minister Obrony Narodowej będzie uczestniczył w tym zespole, będą uczestniczyć przedstawiciele wszystkich służb oczywiście, ale na czele obrony cywilnej staje dzisiaj minister Kierwiński. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ pokazuje, że państwo na najwyższym poziomie angażuje się w ochronę swoich obywateli. Będzie ich bronić, nie tylko każdego skrawka naszego terytorium, ale zawsze będziemy bronić każdego z obywateli Rzeczpospolitej i będziemy dbać i ochraniać tych, którzy tej pomocy w czasie najtrudniejszym, czasem kryzysu, czasem klęski o różnym podłożu doświadczają, czyli najmłodszych i najstarszych, którzy sami nie są się w stanie sobą zaopiekować. Powstanie zespół do spraw obrony cywilnej, na którego czele będzie stał pan minister Kierwiński. On będzie realizował wszystkie zadania, ale te wszystkie zadania będą też określone dla samorządowców, dla tych, z którymi bezpośrednio będziemy współpracować. Ważna nowa rola będzie dla marszałków województw, będą też mogli inwestować w bezpieczeństwo samorządy wojewódzkie, to jest bardzo ważne. Rząd się przygotowuje finansowo do tego, budżetowo. Obrona cywilna będzie też miała zabezpieczony swój budżet, który jest potrzebny, żeby choćby po to, aby budować schrony czy zabezpieczać w momencie wystąpienia jakiejkolwiek klęski gotowość do udzielenia pomocy. Jesteśmy przygotowani do konsultacji, do przyjęcia tej ustawy najszybciej jak to będzie możliwe. Nadrabiamy zaległości po naszych poprzednikach.
Obrona ludności, ochrona cywilna to przecież rzeczy, które dzieją się na każdym poziomie naszego państwa. To są rzeczy, które mogą dziać się na poziomie gminy, na poziomie powiatu, województwa i całego kraju. Dlatego w ten proces włączone muszą być władze samorządowe. To oni muszą być także gospodarzami tej ustawy. To oni muszą być tymi organami, które, które na, Na odpowiednim poziomie będą podejmować krytyczne decyzje. A nad tym wszystkim oczywiście musi być państwo. Państwo, które udostępnia zasoby, zasoby, które posiada, zasoby systemowe, zasoby finansowe, zasoby służb. Tu bardzo ważna będzie rola Państwowej Straży Pożarnej i będę o tym za chwilę mówił. My podzieliliśmy założenia tej ustawy na sześć takich sztandarowych filarów, na których musimy się skupić. Jeżeli Państwo pozwolicie, kilka słów o każdym z tych filarów. Pierwsza kwestia to system ostrzegania, alarmowania i w ogóle przewidywania sytuacji niebezpiecznych. My musimy dążyć do tego i taki system zostanie zaprojektowany, aby wszelkie instytucje państwa, które posiadają tą zdolność docierania do pojedynczego człowieka, były w stanie przekazać informacje o nadchodzącym zagrożeniu. Były w stanie przekazać informacje w sposób szybki, tak żeby każdy wiedział, że niebezpieczeństwo się zbliża i co ma w tej sytuacji zrobić. Tu będą wyspecjalizowane systemy, których integratorem będzie Państwowa Straż Pożarna. To będą systemy, bo w jednym miejscu to będą es em esy, tam gdzie te es em esy są skuteczne. To będą systemy dotyczące informacji głosowych, systemy wykorzystujące specjalistyczne systemy zarządzania kryzysowego. To będzie zintegrowany system, który doprowadzi do tego, że w tej sytuacji krytycznej każdy otrzyma informację, precyzyjną informację, co się dzieje i co należy zrobić w tej sytuacji, tak żeby ten czas reakcji każdego z nas był, był jak najszybszy. Będzie w to oczywiście zaangażowane Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Będą systemy zintegrowane na każdym poziomie władzy samorządowej. To szalenie istotne. Drugim obszarem, który opisujemy bardzo precyzyjnie w tej ustawie, to są plany zabezpieczenia ludności i ewentualnego przyjęcia ludności. Są takie sytuacje, że należy szybko zagwarantować miejsca, miejsca przebywania ludzi. Są takie sytuacje, że państwo musi być w stanie przetransportować ludzi, którzy są zagrożeni, ludność cywilną, w określone, w określone miejsca, zdefiniowane wcześniej miejsca. Musi użyć całej swojej infrastruktury, infrastruktury jak infrastruktury drogowej, kolejowej, musi użyć infrastruktury takiej systemowej, powiedziałbym, wojska, także, także policji, żeby tą ewentualny transport zabezpieczyć i przeprowadzić jak najszybciej. No, wiecie Państwo, o jakich sytuacjach mówię i na razie mówię tylko i wyłącznie o sytuacjach e, kryzysowych, a przecież e, gdzieś z tyłu głowy mamy, mamy także to, jak państwo ma reagować w sytuacjach konfliktu zbrojnego.
Państwo musi opisać dokładnie i będzie opisywała dokładnie procedury, w jakim czasie ma odbywać się ewentualny ten transport ludności. Państwo musi opisać, jakimi środkami. I to wszystko, te procedury zostaną stworzone. W ogóle ta ustawa, szanowni państwo, ja chcę, żebyście na nią patrzyli, bo to jest może rzecz, od której powinniśmy zacząć z panem premierem. My mówimy o takim systemie hierarchicznym. Od gminy do państwa. Plany, rozwiązania, procedury będą istnieć na każdym poziomie władzy. Władzy samorządowej i władzy centralnej, w zależności od tego, na jakim obszarze występuje niebezpieczeństwo. Schrony i e, ukrycia dla ludności. To jest temat e, bardzo, bardzo gorący. Ja, szanowni państwo, wiem, że jest bardzo, że to temat, który trochę zdominował dyskusję o tej ustawie, więc pozwólcie, że tu będzie kilka słów dłużej, choć nie chcielibyśmy z panem premierem, żeby to był, żeby kwestia schronów była jedyną kwestią, która w tej, z tej ustawy pozosta- pozostanie. Po pierwsze, i chcę, żeby to bardzo jasno wybrzmiało, wprowadzimy jasne i bezpieczne kryteria co do tego, w jaki sposób do prawa budowlanego, w jaki sposób mają być budowane nowe obiekty, tak żeby każdy obiekt miał to podpiwniczenie, garaż, żeby te miejsca spełniały zasady, które mogą być tymczasowym miejscem ochrony ludności. Wprowadzimy system budowy i dofinansowania takich rozwiązań, bo zdajemy sobie sprawę, że samorząd musi być wsparty w tym zakresie, ale musi też w tym procesie po prostu uczestniczyć. Oczywiście mówię tutaj i zarówno o budowlach ochronnych, czyli czymś, co wszyscy nazywają schronami, miejscami, które mają wydzielone systemy, systemy, które pozwalają pozostawać przez dłuższy czas no, w bezpiecznym, w bezpiecznym warunkach, ale także mówię o, o ukryciach doraźnych chociażby. Przecież wiecie Państwo, że czasami wymagane są takie miejsca, czy, czy to zdefiniowane przez samorządy, czy nawet przez prywatnych właścicieli, które, gdzie ludność może w krótkim horyzoncie czasowym po prostu się, po prostu się ukryć. Tu wprowadzimy bardzo jasne kryteria też ewidencjonowania tychże obiektów. To znaczy każdy z takich obiektów będzie miał swoją fiszkę, fiszkę techniczną, tak to nazwijmy, ale też mówiącą o tym, jak, jakie procedury sprawdzenia były dokonane, jakie procedury sprawdzenia i co ile czasu będą musiały być dokonane. Czuwać nad tym będzie oczywiście Państwowa Straż Pożarna z także stosownymi inspekcjami budowlanymi. Ja chcę bardzo jasno też powiedzieć, że zrobimy dokładny audyt. I tylko, szanowni państwo, żebyśmy też Żeby to wybrzmiało bardzo jasno, bo często jak mówimy o, o audycie tego, co mamy w zakresie tej infrastruktury, to potem, to potem jest takie oczekiwanie, że ten audyt to, to potrwa jeden, dwa dni. Nie, to chcemy zrobić to w sposób bardzo poważny. Zrobimy audyt i pełną ewidencję tych też tych zasobów, które, które mamy teraz, tak żeby jak najwięcej ludności Polski, gdy przyjdzie to niebezpieczeństwo, mogło, mogło znaleźć schronienie. Kolejna kwestia, na którą bardzo mocno będziemy stawiać, to jest kwestia wzmocnienia społecznej odporności. To znaczy każdy, każdy obywatel, każdy Polak musi być świadomy tego, jak, z jakimi zagrożeniami może przyjść nam się mierzyć i z jakimi jak reagować na poszczególne zagrożenia. My tutaj czerpaliśmy, analizowaliśmy te, jak rozwiązane mają to kraje skandynawskie. Patrzyliśmy także na to, jak, jak dziś radzi sobie w tej trudnej sytuacji walcząca z imperializmem rosyjskim Ukraina. Wiemy, że ta świadomość społeczna, to wzbudowanie świadomości społecznej co do tego, jak zachować się w sytuacji zagrożenia, jak reagować na komunikaty, jak, jak szukać, jak wiedzieć, do którego miejsca się zgłosić, to jest, no nie chcę powiedzieć najważniejsza, ale jedna z najważniejszych kwestii. Dlatego będą uruchamiane i kwestie, i kwestie edukacyjne w tym zakresie, i kwestie specjalnych programów. Ta cała warstwa takiej edukacji, edukacji społecznej w tym zakresie będzie szalenie istotna. Kolejny aspekt to jest kwestia budowania zasobów i struktury ochrony ludności i obrony, i obrony cywilnej. To jest ten zestaw procedur, ale także wskazania bardzo konkretnych odpowiedzialności poszczególnych służb państwowych. Proszę pamiętać, że obrona cywilna to przecież także infrastruktura medyczna. To infrastruktura, która ma zapewniać chociażby ciągłość dostaw. To różnego rodzaju państwowe inspekcje, to różnego rodzaju służby, które walczą z bardzo charakterystycznymi zagrożeniami, nie wiem, epidemiologicznymi, z zagrożeniami skażenia radioaktywnego. To są wszystko infrastruktury i elementy systemu, które muszą być zintegrowane. To, co jest największym, wybaczcie, że cofnę się do tego, co mówiliśmy z panem premierem o, o tym, w jakiej kondycji zastaliśmy, zastaliśmy państwo w tym zakresie, to Polska ma wiele wyspecjalizowanych służb. Tylko cały problem polega na tym, że po ośmiu latach PiSu te służby ze sobą nie rozmawiają często. Te służby ze sobą nie komunikują się, dlatego że ich obowiązki, zakres raportowania, zakres uruchamiania tych służb jest po prostu niewystarczająco opisany albo był opisany, a został skasowany przez polityków PiSu. Szósty obszar to kwestia mm, funkcjonowania ochrony ludności w czasie wojny.
W czasie wojny ochrona ludności musi stać się ochroną, ochroną cywilną. Osoby, które pracują w ochronie ludności, są tym personelem ochrony ludności, muszą być osobami dedykowanymi w czasie wojny do tego, aby służyć. To, to nie są osoby, które będą walczyć na froncie. To są osoby, które muszą służyć temu, aby w sposób właściwy państwo potrafiło chronić swoich obywateli. My rozmawialiśmy tu z panem pre-, premierem, w konsultacjach oczywiście ze stosownymi instytucjami yy, yy, wojskowymi. My zbudujemy korpus ochrony cywilnej, czyli ludzi, ewidencję konkretnych ludzi, którzy mają odpowiadać za konkretne od, e, zadania, gdy przyjdzie ten czas W. Te osoby będą zwolnione oczywiście w zakresie takim, jak, jak będzie to ustalone z ministrem Obrony Narodowej, od bieżącej mobilizacji wojskowej. One po prostu będą w, tych, w tym czasie W odpowiadać za ochronę ludności. Chcemy do tego wykorzystać, i żeby było jasne, mówimy o dobrowolności byłych funkcjonariuszy różnych służb, to są ludzie z gigantycznym, z gigantycznym doświadczeniem, funkcjonariuszy służb podległych M S W I A, także funkcjonariuszy Ochotniczych Straży Pożarnych, no bo oni, to, oni takie rzeczy robią na co dzień. Wreszcie na koniec finansowanie, bo to będzie przedmiot oczywiście dużej i zrozumiałej dyskusji. My chcemy maksymalnie mocno uruchomić takie narzędzia, które pozwolą partycypować państwu w wydatkach, które ponosić będzie władza samorządowa na różnych, na różnych poziomach. Uruchomimy do tego celu specjalny fundusz, który będzie miał dwa, dwa filary. Filar taki rządowy, centralny, jeśli tak możemy powiedzieć, i filar bezpośredniego wsparcia samorządów. Oczywiście tutaj nieoceniani będą wojewodowie i ten styk administracji samorządowej z administracją centralną. Chcemy, aby to dodatkowe środki w tym zakresie były przeznaczone. Zdajemy sobie sprawę, że na tej obronie nie możemy oszczędzać.